Dlaczego nie słuchasz Imagine Dragons? Bo Imagine Dragons zabiło mi babcię! Odwal się, co? Mój stary złamał sobie kark, słuchając Arctic Monkeys. Jak? Imagine Dragons zabiło ci babcię. Słuchała Bones? Ja słucham Bones. Oh yeah, Imagine Dragons! Here we go, baby!
Tego dnia byłem tak bardzo wkręcony piosenką, że nie usłyszałem, jak moja babcia woła na obiad.
Precz! Chodź na obiad! Stara po ciebie idzie, jeśli zobaczy, że nic sobie nie zjadłeś, to mnie opierdzieli i ja nie żartuję, precz, uważaj! Babcia! To w ogóle jest jeszcze modne?